Wiadomości z Małopolski.
Nauczyciele każdego dnia spełniają wyjątkową misję, która często nie jest wystarczająco dostrzegana. Aby docenić ich pracę, w Małopolskim Centrum Nauki Cogiteon wręczone zostały nagrody Marszałka Województwa Małopolskiego dla nauczycieli za szczególne osiągnięcia w pracy dydaktyczno-wychowawczej oraz akty nadania stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego.
Ja się cieszę, że co roku samorząd wojewódzki od jakiegoś czasu organizuje tego rodzaju wydarzenie. Oczywiście ono nie może być dokładnie w tym dniu, kiedy jest Dzień Nauczyciela, bo przecież wszyscy wiemy, że nauczyciele wtedy po pierwsze mają bardzo dużo obowiązków w szkołach, ale też mają sobie święto, więc zawsze z lekkim opóźnieniem zapraszamy zarówno dyrektorów, ale i nauczycieli. Samorząd województwa jest takim wielkim wspomaganiem całego procesu edukacyjnego poprzez to, że z jednej strony prowadzimy Małopolskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, ale prowadzimy też całą sieć na terenie województwa tak zwanych bibliotek pedagogicznych. Oprócz tego jesteśmy odpowiedzialni za prowadzenie ośrodków szkolno-wychowawczych, gdzie staramy się pomóc tej młodzieży, która z jakichś przyczyn zejdzie z normalnej ścieżki edukacyjnej, a często wchodzi w kolizję z prawem. I mamy kilka wysokospecjalistycznych szkół, jak chociażby Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Zakopanem, czy szkoły branżowe, które kształcą w bardzo ciekawych różnych zawodach.
Gala wręczenia nagród Marszałka Województwa Małopolskiego odbyła się w ramach obchodów Dnia Edukacji Narodowej. Z okazji swojego święta nauczyciele mieli okazję świętować, odpocząć, zwiedzić Cogiteon, a nawet wysłuchać koncertu pianisty Piwnicy pod Baranami Konrada Mastyło.